Z siłowni do kalisteniki. Zobacz niesamowity progres mojego podopiecznego. Poznaj Vincenta, zapracowanego przedsiębiorcę z Niemiec. Kiedy zgłosił się do mnie, miał sporo siły, ale niestety brak kontroli nad własnym ciałem, mimo lat spędzonych na siłowni. Wyznaczyliśmy ambitne cele, a jego efekty przerosły moje oczekiwania. Zobaczcie pierwsze próby stania na rękach, a teraz próbę po zaledwie 3 miesiącach współpracy. Ponad 20 sekund. W przeciągu zaledwie 6 miesięcy udało mu się opanować kilka pompek w staniu na rękach. I to bez asekuracji ściany. Do tego muscle upy, back lever, a w siódmym miesiącu współpracy nawet ludzką flagę. Obecnie pracujemy nad planche i pompką 90 stopni. Ostatnio podczas jednego ze spotkań online Vincent powiedział mi, że pomimo lat spędzonych na siłowni nigdy nie czuł się silniejszy. A mimo mniejszej ilości ćwiczeń wykonywanych z dodatkowym obciążeniem, sylwetka ma lepsze docięcie, a dodatkowo zbudowaliśmy kilka kilogramów masy mięśniowej. To wszystko trenując moim systemem Full Body Workout od 3 do 4 razy w tygodniu. Zapisy na mój program Kompletna Transformacja 2.0 właśnie wystartowały, więc jeżeli podobnie jak Vincent chcesz trenować pod moim okiem, to skopiuj link z przypiętego komentarza i zarezerwuj swoje miejsce. Sprzedaż trwa do 17 maja.